Każdy, kto chciał zobaczyć, jak dawniej wyglądały żniwa i jakich narzędzi używano, miał ku temu niepowtarzalną okazję podczas trzeciej edycji turnieju Josiynickie Żniwowanie. trzydziestego lipca na terenach Jasienickiego Drzewiarza została zorganizowana impreza plenerowa, swoim charakterem nawiązująca do dawnych tradycji żniw na Śląsku Cieszyńskim i związanych z tym zwyczajów. Pomysłodawcą josienickiego żniwowania jest Janusz Pierzyna. Wójt gminy Jasienica dokłada wszelkich starań, aby młode pokolenia poznawały piękne tradycje.
Szanowni Państwo, konkurencję mamy jak zawsze. Je to koszenie, je to rżnięcie sierpem, młocenie, no i klepanie kosy. Kosy są hartowane, twarde, będzie ciężko. Ale myślę, że ci, co się przygotowali, to mają taką wprawę, że będzie można Straussa napisać na tym klepaniu.
Tego roku dała żyzną, czorną ziemię.
Uczestnicy zawodów nie tylko używali dawnych narzędzi rolniczych, lecz również zaprezentowali tradycyjne stroje.
Choć i z każdą krótką chwilą widok pól się zmienia. Żniwiorze ciężko wyrabiają.
Pokazali, jak kiedyś pozyskiwano zboże z pól, kultywując tradycję żniwowania, a to wszystko w atmosferze zabawy i z poczuciem humoru.
Wszędzie gwar i życie.
Zawodnikom towarzyszył doping zgromadzonej publiczności.
Tam po niej narosła mi tam po niej troweczka.
Zmagania drużyn oceniali sędziowie, którzy mierzyli czas koszenia zboża sierpem oraz kosą, zbierania i wiązania go w snopki, a następnie ustawiania w kopki. Przy młóceniu cepem ocenie podlegała waga wymłóconego zboża. Z kolei ostrze wyklepanej kosy nie mogło popękać czy zbytnio się powykrzywiać. Konkurs drużynowy wygrali przedstawiciele sołectwa Rudzica.
No i pierwsze miejsce, szanowni Państwo, no to już było widać, sądzę, po poszczególnych kategoriach.
Nagrodę specjalną za najciekawszą prezentację drużyny otrzymali przedstawiciele gminy Jaworze.
No i rzeczywiście, szanowni Państwo, tego się nie da zmienić. To jest sołectwo Rudzica, pierwsze miejsce Grand Prix na trzecim jasienickim żniwowaniu.
Jaśnie nam panujący sołtys i radny i wiceprzewodniczący Rady Gminy, pan Czesław Machalica, taką drużynę skompletował, która nie została dzisiaj pokonana.
Organizatorzy: wójt gminy Jasienica Janusz Pierzyna, starosta bielski Andrzej Płonka oraz Gminny Ośrodek Kultury w Jasienicy zadbali, by nie brakowało atrakcji i każdy mógł znaleźć dla siebie coś ciekawego. W Jasienickim Amfiteatrze wystąpiły zespoły regionalne oraz orkiestry dęte. Wśród dzieci i młodzieży największą popularnością cieszył się pokaz wojów. Josiynickie Żniwowanie było doskonałą okazją, by poznać piękne tradycje i spędzić czas w wyjątkowej, radosnej atmosferze.